Cześć wszystkim. Pokażę Wam, gdzie jest ukryty elf. Wszyscy się mnie o to pytają. Ja mam jednego elfa. Um, udowodnię Wam to. Niestety musicie mieć V I P a. Teraz zaczniemy. Wchodzicie w rzeczy. Może musicie mieć V I P a, niestety. No niestety. A, zapomniałam zmienić status. Zaraz Wam pokażę. Dobrze, zacznijmy. Elf jest na dwudziestej stronie w rzeczy, tak? W, w meblach. O, jest dwudziesta druga. Cofniemy, o. Pozdrawiam Leila, kasa, kasa, kasa i takie coś, nie wiem jak to się nazywa. Pozdrawiam Lunka, Fyby i Fibi. I no właśnie, i to jest ten elf, który no, y, najlepiej kupić od razu kilka, bo on się przenosi, ale ja teraz go nie będę kupywać, kupię go kiedy indziej. No to pokazałam już gdzie, Wam, gdzie jest elf. A jeszcze chciałam powiedzieć, że zbieram prezenty na odcinek Mega Prezenty. Możecie mi je dawać i proszę o mówienie o moim kanale y, znajomym, nie tylko. Mam dwadzieścia osiem kryształów, teraz mam skarbonkę pełną y, na razie, ale nie będę opróżniać. Pozdra, nie będę na razie dawać. Na dwadzieścia subskrypcji pokażę moją twarz i myślę, że będzie fajnie. Pozdrowię Katrina pięć cztery trzy dwa. Nie. Pójdź. Napisz, o, jeszcze coś zapiszę. Zakratkowałam.
Karotkuje gdzie? Szkoda. To na wszystkich sami. No i nie wiem, co teraz mam porobić. Um, Fame na, na razie nie opróżniam. Chcę trochę zebrać. Nagram jeszcze odcinek postera. No i chyba to będzie na tyle. Żegnam się z wami. Pa!